Siemanko, z tej strony Wander, witam was w kolejnym odcinku z G T A pięć Polska Policja. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie drogóweczką, tak jak wam ostatnio mówiłem, B M W nieoznakowanym. No i dużo osób też pisze, że chcielibyście tą straż pożarną częściej. No ja wiem, ale po prostu będzie teraz T K Camp, na który jadę, więc muszę zrobić większy zapas. A niestety straż pożarną nagrywa się bardzo, bardzo długo, więc po kampie raczej będzie albo jakiś maratonik ze straży, albo po prostu będzie teraz częściej, na przykład dwie straże, jedna policja, albo policja, jest straż. Coś takiego zrobimy, bo widzę, że wam się bardzo podoba ta seria. A no i oczywiście zapomniałbym, dostaliśmy awans. Dostaliśmy awans na sierżanta sztabowego, bo zdobyliśmy czterdzieści punktów w ostatnim odcinku z Bydgoszczy i dziękuję za tyle komentarzy pod innymi odcinkami. Jeżeli chcesz, żebym ci przypiął serduszko, to napisz na dole Wander, więcej straży, proszę. Tak ma być napisane jak tutaj. No i co, jeżeli odcinek wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę tam na dole oraz subka, żeby nie przegapić kolejnych odcinków oraz możecie walnąć tam dzwoneczek, bo teraz YouTube obcina zasięgi. Tutaj macie także dziesięć ostatnich subskrybentów, którzy zasubowali mój kanał, więc wiadomo co robić. No i zapraszam też na GAMINATE, dziesięć procent zniżki z kodem VANDEREK, więc zapraszam, zapraszam. A my co, lecimy teraz do odcinka. Ej ty, słyszałeś może o GAMINATE? To produkt składający się z dwunastu wspaniałych składników, dzięki którym poprawisz swoje wyniki w grach oraz w szkole, na sprawdzianach, kartkówkach czy innych bzdetach. A teraz w rewelacyjnych smakach ja bardzo serdecznie polecam Ice Tea brzoskwiniową. Z kodem VANDEREK dziesięć procent zniżki. No dobra, ja już sobie wsiadam tutaj do B M-eczki razem z partnerem, staruchem. I co, wyjeżdżamy na patrol. Myślę, że dzisiaj pojedziemy na pewno sobie na autostradę, połapać trochę na radar. No i też może jakieś pościgi dzisiaj się trafią. Tam widzę, coś się stało, więc podjedziemy sobie, nie wiem o co chodzi. Jakaś fura stoi. Cholera. Okej, wezwamy tutaj szybko straż pożarną. Jasna cholera. Już cały trawnik tutaj podpala. Dobra, wysiadamy, wysiadamy. Wezmę szybko gaśnicę z samochodu. Może się uda zgasić to, ale super fura wybucha na naszych oczach. Dobra, straż, straż pożarna już dojeżdża. Dobra, gasimy, gasimy. O, chyba udało się prędzej niż straż pożarna przybyła. Cholera. Chłopaki, spóźniliście się, do widzenia. No i co, wracają. Po pożarze my musimy lawetę tutaj wezwać do tego samochodu. W ogóle kogo to jest samochód? Sprawdźmy go sobie.
George Kingsford.
William Edward Tom six.
George Kingsford. Dobra, co my tutaj mamy? Z nim wszystko jest w porządku. Pojazd jest też w porządku, ale no niestety... O, patrz, ile ma tutaj spraw w ogóle sądowych. Trudno, dobra. Laweta to zabierze i po prostu pójdzie do właściciela specjalna notka, że samochód no po prostu wybuchł. Dobra, to my jedziemy. Widzicie, wybuchowo się zaczął ten dzień. Wsiadaj, partnerze. Ten gościu nie wiem co odwala. Niech zatrzymamy go, niech jedzie za nami. Tam też coś... Co tu się dzieje? Dobra, weźmiemy go na bok. Parkujemy tutaj sobie pod komisariatem. Co on robi? Co za gość? Ja pierdzielę. Dobra, zatrzymamy się. I idziemy do gościa. Policjant trzyma już na wodzy pistolet w ręce. Dzień dobry, panie kierowco. Poproszę o wszystkie dokumenty od pojazdu oraz pana. Proszę tak nie gazować. Panie kierowco, czemu pan tak nieostrożnie jeździ? Dopiero się pan uczy, jasne, ale zobaczę pana kartotekę w bazie danych. Okej, weźmy sobie Adam Lund. Prawo jazdy ma zawieszone, czyli jeździ bez prawa jazdy, czyli jak się może uczyć, jak ma zawieszone? Powodowanie zagrożenia bezpieczeństwa w ruchu drogowym, naruszenie czynności, o, czyli prawie to samo, co teraz robił. Dobra. Panie kierowco, czemu pan jeździ bez prawa jazdy? O, czy jeszcze pan się przyznaje, że pan tu przebywa nielegalnie? Okej, panie kierowco, wyjdziemy sobie z samochodu. Zbadam sobie pana trzeźwość alkomatem. Proszę jak najmocniej dmuchać w alkomat. No dobra, trzeźwy jest, ale proszę pana, wie pan, że pan jeździ bez prawa jazdy. Okej, sprawdzę sobie jeszcze ten samochód. Czy z nim jest wszystko w porządku? Czy może nie jest kradziony? Nie no, z nim wszystko w porządku. Dobra, to wystawimy sobie mu mandat, dokumenty, yy, wykroczenia drogowe. Dobra, daję mu powodowanie zagrożenia bezpieczeństwa w ruchu drogowym. Nie mogę znaleźć tego wyprzedzania. A możemy dać mu wyprzedzanie z niewłaściwej strony, no bo tam nie można było wyprzedzać, bo była podwójna. No i także jazda bez prawa jazdy, tak? Okej, dajmy mu... I damy mu też wezwanie do sądu za tą jazdę bez prawa jazdy. No i panie kierowco, trzeba wezwać panu taksówkę, chyba że pójdzie pan pieszo, więc puszczę pana pieszo. Do widzenia panu, to wszystko ode mnie. Mandacik dla pana. A samochód oczywiście odholowywujemy. Okej, wezwę tą lawetę. Niech zabierze ten samochód i gościu poszedł sobie jeszcze po drodze, no co za gość. Dobra, my sobie wsiadamy i czekamy na lawetę. Laweta już jest, ja wyłączam sygnalizację. Chowam z tyłu tą tablicę L E D. No i co, jedziemy na autostradę. Widzimy się zaraz. No ja już sobie jadę tutaj po autostradzie, włączę sobie radarek i będziemy mierzyć prędkość. Oczywiście tutaj mamy prędkość stówkę, tak jak się umawialiśmy na ostatnich odcinkach. O, tu się zwęża nam. O, tutaj tym bardziej, bo tutaj już nie jest autostrada, tutaj mamy no jeden pas, tak? dziewięćdziesiąt siedem tam ktoś jechał, ale wcześniej mi wyrwało tam sto dwa, coś takiego. Zobaczcie, tu jeszcze nam auto wrąbało do ruchu.
O, tam było sto dwadzieścia na tej ciężarówce. Tylko nie zlokowało mi tego. Więc sobie ją zatrzymamy. Jedzie pan na bok. Dobra, podchodzimy do kierowcy. Go przetrzepiemy trochę. Dzień dobry, panie kierowco. Poproszę o wszystkie dokumenty od pojazdu oraz pana. Bronco Rea, okej. Poczeka pan tutaj chwilkę. Jeszcze tak spytam pana, czemu pan przekroczył prędkość? Jest pan spóźniony z ładunkiem, dobra. Pójdę go sprawdzę w bazie danych. No, Bronco, z nim tutaj wszystko w porządku, ale tutaj także widzę miał już mandacik. Co z samochodem? No z samochodem też wszystko w porządku. Możemy iść do niego. I wypiszę mu mandat, bo niestety pouczenia mu nie możemy dać. No bo już miałem tam jakieś wykroczenie, tak? Dobrze, panie kierowco, zbadam sobie też pana trzeźwość alkomatem. Proszę tutaj dmuchać mocno. Okej, wszystko w porządku. Panie kierowco, dzisiejszym dniem będzie mandacik za przekroczenie prędkości. Daj mu mandat od szesnastu do dwudziestu. Bez wezwania do sądu i dodajemy mandacik. Okej, panie kierowco, tutaj mandacik dla pana, proszę. Okej, jak wyłączymy sygnalizację, może pan odjechać. Do widzenia, szerokości. Taka praca drogówki jest bardzo fajna, wam powiem, bo... A nasz partner czemu nie idzie? No po prostu se jedziesz, zatrzymujesz, wypisujesz mandaty. I reszta cię nie obchodzi, tak? Ciężaróweczka... Ej, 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 ej! Kolego! No to jedziemy dalej. O, słuchajcie, mamy od razu wezwanie tutaj o dużym pojeździe i pościg za nim. Czyżby to była ta betoniarka? Tak, to jest ta betoniarka. Tylko co ona tak stoi? Tam jeszcze jakaś jednostka była, chyba Insignia. Zatrzymaj się na pobocze. No goście chyba nie chce zatrzymać. No to mamy pościg. Wezwiemy sobie tu jakąś jednostkę patrolową do pomocy. Tam już jedzie. No spitować się tego nie spitujemy, czyli tu będzie trzeba używać kolczatek albo blokady drogowej. Tylko blokadę drogową bałbym się, że nam funkcjonariusze znowu przyjedzie, tak jak było ostatnio na odcinkach. Dajmy mu na razie coś zrobić, bo jeżeli coś zrobi, uderzy w kogoś, to wtedy użyjemy blokady drogowej. Na tą chwilę musimy go po prostu gonić, no aż się zatrzyma. Ale nie mamy wciąż tutaj jednostki patrolowej. Co się dzieje? Na pobocze, proszę pana. Okej, mamy Insignię z przodu. Ona będzie chyba go hamowała. Wow, wow. Ale unik. Widzicie, on strasznie nieuważnie jeździ. Boję się, że teraz w kogoś wjedzie, może kogoś zabić. A ta Insignia to... Co ona tam odwala? Czemu to... Co jest? Wow, wjeżdżamy w teren.
No teraz tutaj blokady ani kolczatek nie użyjemy za bardzo. A my wciąż nie mamy jednostki żadnej. Dobra, weźmiemy sobie tutaj grupę speed kolejną. Może tym razem przyjedzie. A tam łódź pływa. Słuchajcie. Wywaliło mi G T A. No słuchajcie, właśnie już jestem tutaj u was. Wróciłem po tym niesamowitym crashu. I to nie był zwykły crash, to wywaliło całe G T A. Także my jesteśmy już tutaj z kolejnym partnerem. Tym razem jest młody. Nie no, znowu to gówno, nie chcę tego. Wkurzają mnie te samochody, wiecie? Te lotniskowe, one tak nie z dupy, nie z pietruchy się pojawiają. Aha, słuchajcie, od razu wezwanie tutaj o super szybkim pościgu. Zjedziemy tam jak najszybciej. No i mamy tu samochód jakiś? Jest. Ej, czyżby to nasz samochód policyjny? Ty, on jedzie naszym samochodem policyjnym. Zatrzymaj się na bok. Cholera, czy mamy też kradzież? Ale jeździ strasznie nieostrożnie. Policjant w środku nie siedzi. Wow, prawie uderzył w kampera. Dobra, wezwiemy sobie tutaj od razu wsparcie powietrzne. Aha. Że po prostu go śledziło, bo to jednak jest nasz samochód, tak? Chłop chyba nie ma zamiaru się zatrzymać, ale chyba zaraz wjedzie w jakiś samochód zapewne. Coś tak mi się wydaje. Zatrzymaj się! Dobra, poprosimy sobie o manewr w pit na ten samochód. Bo jeździ strasznie nieostrożnie. Dobra, mamy pozwolenie. Okej, wykonuję manewr w pit, uwaga. Cholera, jak nam zahamował. Przechodzę jeszcze raz do manewru. No, manewr w pit nieudany. To jedziemy dalej. Wezwiemy sobie jeszcze jednostkę patrolową do pomocy. Jest jednostka za nami? Czy się pojawiła u góry? U góry się pojawiła. Cholera. Okej, poprosimy jeszcze raz o manewr w pit. Mamy fajną tutaj ścieżkę. Okay, mamy pozwolenie. Znów nieudany. Strasznie nie lubię, bo tutaj ta fizyka w G T A nam nie pozwala używać tych manewrów. Co jest? Co jest? Cholera, dobra, jedziemy dalej. Ale nas telepało. Nie mamy zderzaka tylnego. Partnerze, czemu się tak wystraszyłeś? W sumie teraz mamy uszkodzony samochód, więc możemy robić te pity. Okej, manewr udany, manewr udany. A ta Insignia też taka zgnieciona. Dobra, wiecie co? Użyjemy sobie tutaj blokady drogowej. Może się uda zatrzymać ten samochód.
Ale zawraca, zawraca. Okej, to ustawimy sobie kolczatkę tutaj na tej drodze. Ale czemu ustawili ją tam? No cholera jasna. W bambuko nas zrobili. Tym razem blokada może się uda. O, jest blokada ustawiona. Wjedzie w nią? Wjechał w naszych ludzi, wjechał w ludzi. Co oni robią? Co oni robią? Strzelają do niego? Okej, dostał, dostał, w, dostał w oponę. Wychodzimy do niego, wychodzimy. Zatrzymaj się, policja! Na kolana! Na kolana powiedziałem! Dobra, mamy go, mamy go. Podchodzę do niego, będę go skuwał. Dobra, chłopiec skuty, dobra, mamy go. A nasz samochód jest straszny. O, teraz dopiero dojechaliście? Żandarmeria... Żandarmeria wojskowa dojechała. Podejdziemy sobie z nim do, do radiowozu. Przeszukam sobie go, czy go, czy czegoś nie ma przy sobie. Ta żandarmeria po co mi tutaj? Nóż i paczka papierosów. Chłopaki, zjeżdżajcie mi stąd, no. No nie no, zbugowało się i nie, nie odjadą. Dobra, sprawdzę go sobie w bazie. Johnny Jet. Prawo jazdy jest zawieszone, jeszcze jeździ po pijaku pewnie. A co z pojazdem? Ten pojazd chyba jest nasz. Tak, to jest policyjny radiowóz. Dobra, kolego, jeszcze sobie mój partner zbada ciebie alkomatem. Przynajmniej na coś się zdacie tą żandarmerią. Wow, wow. Dobra, zabierajcie tutaj kolegę. Ta żandarmeria go zabiera? No to gitara, dobra. Ja go wypiszę w bazie danych. Raport zatrzymania dajemy mu. Dajemy mu niezatrzymanie się do kontroli drogowej, powodowanie zagrożenia, jazda pod wpływem. No i dajemy mu też kradzież, bo to jednak jest kradzież radiowozu. Okej, dodajemy zarzut. Zabierajcie go, ja wzywam lawetę do samochodu. Ale zobaczcie, ten Opel Mokka nie jest aż tak bardzo zniszczony. Nie no, się włączył ten pościg porąbany. Zobaczcie, on jest cały, tylko ma... O, dziurę ma tylko w bagażniku. A nasz samochód trzeba wymienić. Patrzcie, co się z nim stało. No co, my jedziemy do Paleto po nowy radiowóz i tam zaczniemy kolejny patrol. Dobra, dojechaliśmy tym gruchotem już do Paleto. Zaparkuję sobie go z tyłu. Nasz partner jest, jest. O, karetka nawet stoi. Ja idę po nasz radiowóz. No właśnie, wyjeżdżam nowym samochodem. Jest podobny, nawet ma chyba te same blachy, ale kolorek ma piękniejszy, bo jest taki lśniący, ciemny niebieski. Okej, to jadymy, jadymy tu. Okej, wezwanie mamy, że gdzieś tu w pobliżu dochodzi do kradzieży samochodu. Mamy tam się udać na kodzie trzecim, z tego co tam napisali. No to więc się udajemy. Gdzie to jest? To jest gdzieś tutaj, na parkingu. Jest gościu.
Aha, to jest chyba jakiś gościu, który, który nas wezwał. Dobra, spytajmy, o co chodzi. Dzień dobry, proszę pana. Ktoś skradł pana samochód. Okej, niech się pan spokojnie, niech pan mi powie, co się stało. Okej, on siedział na intersection. Ktoś podszedł i ukradł jego samochód. Widział pan, jak on wygląda? Okej, okej. Okej, jaki to był samochód? Jakieś tablice rejestracyjne? Kiedy Dukes W E V osiem H osiem siedem, dobra. Okej, w którą stronę on pojechał? That way, ale nie pokazał. Dobra, jedziemy tam. Wsiadaj, partnerze. On jest gdzieś tam z tyłu na tych bezdrożach. Mam nadzieję, że uda nam się go złapać. Ale jest taka pogoda dziwna strasznie. Więc skręcamy tu w bezdroż... Nie, to tutaj dalej ta dróżka. Żeby ktoś w nas nie uderzył. O, on jest tutaj już. Cześć kolego, zatrzymujemy się. No i nam ucieka, dobra, mamy pościg kolejny. A ta bębka jest ładniejsza, mi się wydaje. Coś czuję, że ten chłop się nie będzie chciał zatrzymać, albo się zatrzyma na jakiejś latarni lub samochodzie. Ale jeździ strasznie nieuważnie. Wezwiemy jednostkę patrolową, żeby nam pomogła. Jest za nami? Jest za nami chyba. Czyżby to znowu, czyżby to znowu była Insignia? Nie, to też B M K, tylko bez zderzaka. Co jest? Trudno, niech goni. Ja bym wolał tutaj bardziej jednostki takie, wiecie. Może uda się tu jakoś wezwać. Wow, widzieliście to? Prawie jak w niego uderzył? Dobra, jednak się nie da, a da się jakoś inaczej. Jednak się nie da wezwać innej jednostki. A tamta odpuściła. Wezwiemy sobie kolejną. Może tym razem podjedzie normalny radiowóz. Mamy normalny radiowóz. Spróbuję, może uda nam się blokadę drogową, żeby się zatrzymał przed nią. Choć on ją chyba ominie. Uderzył nią, uderzył nią, uderzył w nią. Wysiadamy. Zatrzymaj się, zatrzymaj się! Wysiadka! Cholera, jedziemy za nim dalej, jedziemy za nim dalej. Wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj! Co za chłop. Tylko żeby nam on nie uciekł. Samochód mamy cały, no i nam uciekł. Dobra, może uda się nam go dogonić. Chociaż dalej go na mapie mamy. Ale opony ma chyba przestrzelone, przynajmniej jedną. Dobra, chyba go doganiamy. Ale on strasznie bez tej opony zapędza się. Szybko jedzie. Ile on opon nie ma? Czy ma całe opony? Jedną oponę chyba ma z przodu przebitą, ale nie jestem pewien. Dobra, poprosimy o manewr w pit. Okay, mamy pozwolenie, ale ten gość cały czas hamuje.
Target vehicle license plate, William Edward Victor eight Henry eight seven. A warrant issued.
On jest skradziony, ale ma też nieważną rejestrację i nakaz aresztowania.
Approach with caution.
Dobra, spróbuję go spitować. Tylko lepiej byłoby mi od tej strony. Wow, uderzał w bariery. Dobra, uda nam się, uda nam się teraz go wyprzedzić.
Co chłop zrobił? Się zaraz sam rozdupi. Dobra, ale spróbuję ten manewr w pit zrobić. Uwaga, podchodzę do manewru. Okej, manewr udany, manewr udany. Okej, zatrzymujemy się, zatrzymujemy się. Wysiadaj z samochodu, wysiadaj z samochodu. Wysiadka, wysiadka. Na kolana powiedziałem, na kolana. Okej, skuwamy go, skuwamy go. Nie, znowu ten samochód lotniskowy. Teraz nam się znowu pościg wpuści przez niego. Weźmiemy go na bok, żeby nie trasować ruchu. Weź go pilnuj, partnerze. Ja ten samochód zabiorę na bok. No stójcie, co wy robicie? Nasza B M K jest cała. Ja przepchałem ten samochód, zobaczcie, jak on jest zniszczony. Właściciel będzie pewnie zdenerwowany. Przeszukamy sobie kolegę jeszcze tutaj. Bilet na mecz i zapałki. Okej, sprawdzimy także jego trzeźwość. Partnerze, zbadaj go. A tam dopiero jednostka jedzie, widzicie to? Której nawet nie wzywałem. A może wzywałem, dopiero dojeżdża. Okej, z nim wszystko w porządku. Sprawdzę go w bazie danych. Bob Mercer. Profesor przedawniony, także ma o cały rok. Kawiki Reynald, to jest ten, który ma ten samochód. Tylko ten samochód też jest przedawniony, więc wezwiemy lawetę do tego właściciela. Niech zabierze ten samochód. No a tam wpiszę raport zatrzymania, no i możemy także go puścić z jakimś gościem, nie? To był ten Bob. Damy mu kradzież i damy mu także nie zatrzymać się kontroli drogowej. Dobra, dodajmy mu zarzuty. Jednostka już tutaj jest. Zabierze go. Laweta chyba także dojeżdża? Tak, dojechała laweta i zabiera. A, to są ci, co nas gonili. Tam dopiero jednostka go zabierze. Wy możecie jechać, wiecie? Dobra, my się stąd zawijamy. Partnerze, wsiadamy. No i w sumie wracamy już do Los Santos. O nie, no znowu to nie, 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 nie. Okej, mamy wezwanie, że mamy jakiś nielegalny zlot samochodów. Burza. Która burza będzie mi przeszkadzać w nagraniu, cholera jasna. No co, widzimy się już tam na miejscu. Dobra, jesteśmy na miejscu. To ma być dzisiaj obok mechanika. Wjeżdżamy nieoznakowanym. Wow. Ej, fajne furki tutaj stoją. Cholera, zaczyna się rozjeżdżać. Wzywamy pełno jednostek, speed tutaj bym wezwał. I pojedziemy sobie za jakimś samochodem. Wybrałbym sobie ten czerwony. Wow, aż klatki spadły. Okay, jedziemy za nim, jedziemy za nim.
Wszystkie jednostki chyba pojechały za tymi samochodami. A mamy chyba gonić tamtego gościa. Dobra, jestem za tym gościem, co mi go oznacza białym samochodzikiem, więc chyba musi to znaczyć, że jest jakimś szefem tych zlotów. Że udaje się za nim. A za tamtymi samochodami dalej są pościgi innych jednostek. Ale ten strasznie mocno uciekał, a tamte fury jakoś tak wolniej uciekały. Wow, rozwalił się, rozwalił się w mur. A, bo to jest Lambo Urus. Wszystko jasne. Mamy samochód strasznie brudny już. Właśnie widać, że jakiś taki szefuncik, bo jedzie takim suwem. Jeszcze przykokszonym. O, kolejne samochody. A tam jednostki za nimi. Widać, że po całym Los Santos teraz są pościgi. Mocne pościgi. Zjedź na bok. Wow. Cholera, dobra, wezwę tutaj kolczatkę do niego. Bo uderza w inne samochody. A ta kolczatka jak zwykle jest umieszczona u góry, a nie na tej drodze, co my jedziemy. Patrzcie, jak on tutaj trenuje te samochody. Co on odwala? Patrz, ten gościu wpadł w wjazd. Okej, co z blokadą drogową? Może wezmę blokadę drogową. O, tylko ustawili ją tak śmiesznie tutaj po prawo. Chłop się zatrzymał, chłop zawraca. Co jest? Patrzcie, co on robi. On niszczy wszystkie samochody, które spotka na drodze. Dajcie mi tą kolczatkę tutaj. Noż ja pierdzielę, no nie mogę z nich. On tym Urusem zniszczy tyle samochodów. No tak, chyba tam kogoś zabił nawet w tym smarcie. Okej, tym razem może kolczatka się uda. Wjechał w kolczatkę? Wjechał w kolczatkę, wjechał w kolczatkę. Okej, mamy go? Mamy go chyba. Z samochodu, już! Na ziemię. Dobra, kładzie się na ziemię. Dobra, skuwamy go. No widać, że ma bladą twarz, więc może być pod wpływem alkoholu. Okej, tego gościa mamy schwytanego. Wzywamy sobie tutaj patrol, żeby go zabrał. Bo musimy lecieć za kolejnymi. A do tego samochodu oczywiście laweta. Dawaj, dawaj tym transportem. A patrzcie, tyle samochodów uderzył, a samochód praktycznie ma cały. Dobra, partnerze, wsiada, jedziemy dalej. Już jesteśmy prawie za kolejnym celem. Musieliśmy prawie całe miasto przejechać za nim. To jest Jaguar. Okej, dobra. Z tym będzie chyba łatwiej. Tylko widzę, że on odwala coś strasznie maniane. Zatrzymaj się, na bok. Chyba najdłuższy pościg w naszej karierze, słuchajcie. No, teraz trochę tam przypędził. Dobra, weźmiemy blokadę drogową do niego. A tu po prawo jakaś babeczka chyba. Która też uciekała. No co ten gość... No, uderzył nam w radiowóz. Fajna sprawa, nie? Czyżby ona kradła samochód? A tam są radiowozy. Dobra, do tego też trzeba kolczatkę użyć. Wow, wow. No co on robi? Patrzcie, jak we mnie wjeżdża. Użyjemy strzału w opony. Okay, chyba w jedną oponę dostał.
Teraz ciężej mu się jedzie. Spróbujemy w kolejną. Nie dostał w kolejną. A co w przednią, jak użyjemy? Okej, dostał w przednią, dostał w przednią. Wysiadaj z samochodu, wysiadaj z samochodu. I na kolana, na kolana powiedziałem. Powiedziałem coś, na kolana. Cholera, ucieka nam i tak na pieszo. A i tak jest za wolny. Kładź na tą ziemię, powiedziałem. Powiedziałem coś, zatrzymaj się na kolana. Dobra, mamy kolejną osobę. Ile ich tam było? Czterech? Pięciu? Okej, aresztujemy ją. Dobra, skuty. Teraz będzie wezwany transport do niego jak najszybciej. I lewę do tamtego samochodu. Dawaj tym transportem, dawaj, dawaj. Dobra, transport jest, jedzie do tamtego samochodu. Widzę, że tutaj w pobliżu jeszcze jest kolejna osoba. Czyżby ona jechała ciężarówką, ukradła ciężarówkę? Okej, jesteśmy za kolejną osobą. To jest ta babeczka, która ukradła chyba samochód jakiś, więc dodamy jej też kradzież. Czemu ona ukradła? To przecież mogła swoim autem. Wow, ale smarta zmiażdżyła. Babo, zatrzymaj się, widać, że jeździsz jak baba. Dobra, my się tutaj nie będziemy z nimi bawić. Wezmę sobie zaraz blokadę drogową, jak wejdzie tylko na prostą. Okej, blokadę wzywamy. Tylko żeby ona się u góry nie zrespiła. Okej, jest tutaj. Okej, blokada drogowa ustawiona. Ona ją wymieni, no. Cholercia. Ale co ona kombinuje? Okej, mamy zablokowaną, mamy ją zablokowaną. Wsiadamy. Z samochodu, już! Na kolana powiedziałem. Na kolana. Na kolana. Dobra, mamy kolejną osobę. Chyba jeszcze jedną została, widać czerwony znacznik. Dobra, wzywamy transport. Wzywamy transport i lecimy dalej. Dzisiaj dzień pełen roboty. I to jeszcze pościg mocarny dzisiaj. Dobra, lecimy dalej. Wzywamy lawetę do tego samochodu. Partner niech wsiada. Uff, musiałem tak długo jechać, zobaczcie, jesteśmy w Paleto Bay, tak daleko musieliśmy jechać, bo tutaj został właśnie zespotowany ten gościu. To będzie ten czerwony? Tak, bo jednego czerwonego zatrzymali już i mamy tutaj kolejnego. Ten, za którym chyba na początku jechaliśmy. Zatrzymaj się! Ale fajna to fura, szkoda jej niszczyć. Ale dzisiaj wyglądam jak Bob, patrzcie, jak oklapła mi grzywa. Ten jeździ rozważnie, ale i tak wezwiemy blokadę drogową. Z przodu jest rozstawiona już blokada, tylko żeby nam nie skręcił w prawo. Uderzy w blokadę chyba, uderzy w blokadę. Uderzył, dobra, mamy go, mamy go, mamy go, mamy go. Na kolana, sam, na kolana powiedziałem. Kolana. Chłop ucieka nam na piechotę.
Na kolana, na kolana! Dobra, mamy ostatnią osobę, udało nam się. Okej, aresztujemy ją. No i co, mamy rudzielca. Tego chociaż sobie przeszukam. To nasz ostatni gościu, my się nim zajmiemy, weźmiemy go do siebie, do radiowozu. No nic ciekawego tutaj nie ma. Okej, chwytamy go i idziemy do radiowozu. Dobra, dajemy go do tyłu. Samochód ma praktycznie cały, więc i tak pójdzie na parking policyjny. Zostanie skonfiskowany. I zamykamy go. A co z tym samochodem? Oczywiście wzywamy lawetę do niego. Przeszukamy sobie go także. O, patrzcie, nawet takie zdjęcie ma. Dobra, to uwiecznimy to nawet w bazie danych. Laweta już podjeżdża tam z tyłu. Partnerze, wsiadaj. Laweta zabrała samochód, my zawijamy na komisariat. Dobra, zjeżdżamy sobie naszym ubrudzonym samochodzikiem. Niech zabierają tego gościa. Mamy koniec roboty. Także co, słuchajcie. Jeżeli odcinek wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę tam na dole oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, bo YouTube ucina zasięgi. Zapraszam także do poprzedniego filmu z Bydgoszczy, bo tam się działo naprawdę przemocarnie. No i oczywiście, jeżeli dotrwaliście do końca, to miałem pomysł, żeby we wrześniu zreaktywować Amstaffa. Jeśli znacie Amstaffa, to napiszcie w komentarzu pamiętamy Amstaffa i zrób z nim serię. Mam naprawdę niesamowity pomysł, żeby wykorzystać jego postać i go przywrócić do fajnej serii. No i co? Siemano!